Oficjalnie Mamed Khalidov zawalczy z Tomaszem Adamkiem na KSW w lutym. I tutaj wiele kontrowersji pojawiało się, w jakiej federacji będą się bić i czy Adamek na pewno będzie się bił z Khalidovem. Mamy już potwierdzenie. Fame wypożyczyło Tomasza na walkę. Myślę, że dobry ruch. Też otworzyło to troszkę taką linię Fame KSW, jeżeli chodzi o wypożyczenia, bo myślę, że Fame na przykład by też chciał Pudzianowskiego na jakąś tam walkę. Nie wiem, czy to prawda, ale Boxdel kiedyś powiedział coś takiego gdzieś tam w odmętach Twittera, że Fame 20 będzie miało event Boxdel kontra Puć, więc można się domyślić, że chodziło o Mariusza Pudzianowskiego, no bo raczej nie o jego brata Krystiana, bo on raczej nie jest na tyle medialną postacią, żeby brać go na jubileuszową galę i zestawiać z Boxdelem. Wiadomo, można by bejtować na nazwisko, ale Fame też nie na tym polega. Ale wróćmy już do tego, co tutaj się zdarzy, bo Mamed Khalidov jest, myślę, według wielu faworytem w tym pojedynku, no bo staje naprzeciw Tomasza Adamka, który jest na tej swojej emeryturze. <clears throat> No i to jest 47-letni były bokser, który wraca teraz po 5 latach przerwy, bo on chyba toczył ostatni pojedynek w 2018 roku. No i co taki Tomasz Adamek może pokazać z Mamedem Khalidovem, który tak naprawdę jest aktywnym zawodnikiem? <clears throat> No, wielu ludzi to zastanawia, ale ja spojrzałem na te wszystkie aspekty trochę z innej strony i uważam dosyć, myślę, kontrowersyjnie, że Adamek wygra ten pojedynek. I już wam mówię dlaczego. Zobaczmy sobie najpierw na warunki fizyczne. No, tutaj nie jest to jakąś, myślę, zagadką, że Tomasz Adamek jest typowym ciężkim, który waży w dniu ważenia i na walce ponad 100 kg. No i ma wzrost 1,88 m. Mamed Khalidov, no wiadomo, nie jest dużo niższy. Ten zasięg nie wiem, jak tam będzie wyglądał, ale myślę, że troszkę na korzyść Adamka. Mamed ma 1,83 m, co daje nam 5 cm różnicy. Jak w MMA nie jest to aż tak, nie ma takiej różnicy wzrostowej, to tutaj w boksie każdy centymetr zasięgu, każdy centymetr wzrostu jest ważny.
I ta waga. Mamed KHALIDOV bił się w 9-3, w 8-4, w 7-7. Myślę, że tutaj będzie miał około 90 kg już takich, wiecie, maksymalnie dobitych w dniu walki. No a Tomasz Adamek właściwie będzie miał ponad 100 kg grubo i to takich wytrenowanych 100 kg. Nie wiem, jak on będzie się ruszał. Wiadomo, że rdza będzie. Przez pierwszą rundę pewnie będzie dopiero gdzieś tam czutka w tej walce, jakaś taka badawcza ta runda będzie, wiecie, żeby zrzucić tą rdzę, zobaczyć, jak to wygląda. Ja nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, czy oni będą się bili w ringu, czy w oktagonie. Jeżeli w oktagonie, no to Mamed będzie miał trochę przewagę, bo Tomasz Adamek do oktagonu no, nie wchodził. Ale co dalej? Dalej mamy taki aspekt, że Tomasz Adamek jest typowym bokserem, a będą się bili w boksie w dziesiątkach. No i gość, który ma 120 amatorskich walk, ponad 50 zawodowych, tytuł mistrza świata WBC, a naprzeciwko niego staje Mamed KHALIDOV, który w sumie, no to wiadomo, Mamed ma dobrą stójkę, bo on trenował boks i karate w młodzieńczych latach, ale w Czeczenii oni bardziej się skupiają zawsze na zapasach i to, że on tam potrenowywał ten boks, to nie znaczy, że on w tym boksie jakieś większe osiągnięcia miał. Teraz, wiadomo, w tych walkach w KSW fajnie wygląda ta stójka Mameda, ona jest taka dynamiczna, niespodziewana, dosyć chaotyczna. To się dobrze ogląda, tylko że ta stójka też polega w dużej mierze na kopnięciach, a nie na samym boksie. I takie nokauty, które były na Scotcie Ashamie na przykład, nie przełożą się w dużych, znaczy dużych, no dziesiątkach, rękawicach w boksie. Także tutaj odpada ten aspekt kopnięć, odpada aspekt parteru, gdzie Mamed KHALIDOV jest typowym parterowcem, większość walk wygrywał w parterze poddaniami. I Tomasz Adamek dlatego według mnie jest konkretnym faworytem. Jedyny aspekt, w którym gdzieś tam mam takie, może to nie być jego <laughs> dzień, to wiek. Wiek, który tutaj dzieli ich, no bo jednak Mamed KHALIDOV jest troszkę młodszy i wiadomo, że jeszcze walczy, no już nie tak aktywnie, że walczy kilka razy do roku, ale walczy no raz, dwa razy w roku, więc to jest lepsze niż niewalczenie przez 5 lat. No i chłop pod 50, czyli Tomasz Adamek, można powiedzieć, że walczy z aktywnym zawodnikiem.
I bardzo dużo zależy od dyspozycji Tomka Adamka i jak się pokaże tak naprawdę już od pierwszej rundy. Bo jeżeli on będzie taki wolny, ociężały, gdzieś nie będzie czuł tej walki, no to myślę, że Mamed też może to wykorzystać i zaskoczyć. Ale ja bym tutaj został przy typie na Tomasza Adamka. Możecie napisać, co wy sądzicie o tej walce w komentarzach. Według mnie dosyć duże wydarzenie. Możecie też napisać, co sądzicie o wypożyczeniu Mariusza Pudzianowskiego do Fejmu na walkę z Boxdelem. Zostawcie suba, tyle ode mnie, na razie, yo!